Bez krawata w Radiu Jard.
Kasia Kozioł, dzień dobry. Mówi się często, że są ludzie, tak zwani ludzie renesansu. To są to osoby, które są doskonałe w wielu dziedzinach, bądź też mają wiele różnych pasji, wykonują wiele różnych zawodów i właśnie takiego wyjątkowego gościa mamy dziś w studiu Radia Jard. Ze mną jest Katarzyna Faszczewska, urodzona tu u nas na Podlasiu, aktualnie gdzieś tam na emigracji w stolicy. Kasiu, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Kasiu, powiedziałam, że i masz się wielu zajęć, no bo to jest tak, że ty jesteś i lektorką, i joginką, i aktorką, nie tylko teatralną, ale również filmową. Kim jeszcze?
Pracuję też w dubbingu, piszę scenariusze, produkuję swoje spektakle, więc faktycznie tych moich zawodów jest zajęć dużo, ale wszystkie są skupione dookoła sztuki, dookoła teatru właściwie.
Która z tych dziedzin sztuki, kultury jest tobie najbliższa?
Teatr. Zdecydowanie, bez zastanowienia teatr, scena, to wychodzenie na deski to jest coś, co kocham najbardziej i za co pewnie dałabym się pokroić.
Masz na swoim koncie wiele ról, no ale jak się tak kartkuje twoje portfolio, no to to jest, tak przewrotnie powiem, nuda. Rola główna, rola główna, rola główna, <laughs> rola główna.
Wiesz co, może to też jest tak, że te główne role są po prostu na pierwszym miejscu i są najbardziej widoczne. Chociaż jak tak się zastanowię, myśląc o teatrze, to faktycznie jak już udaje się coś robić, to raczej na tym pierwszym planie, na froncie, bo też jest tak, że ja produkuję rzeczy, w których gram, a po co produkować coś, żeby nie obsadzić się w głównej roli, <laughs> prawda? Więc tak sprytne, sprytne, ale też bardzo praktyczne, bo w tym naszym aktorskim zawodzie, no nie trzeba też w nim być, żeby słyszeć, że aktor zawsze czeka na telefon, prawda?
Sprytne.
To czekanie jest trudne, frustrujące, często powoduje w ogóle porzucenie zawodu i przebranżowienie. Więc ja wyszłam z założenia, że zamiast czekać na telefon, muszę po prostu sama zacząć dzwonić i sama produkować, wymyślać spektakle, zatrudniać ludzi, zbierać ekipy, z którymi ja chcę pracować i decydować o tym, co robimy. No a jak już mam takie pole do popisu, to obsadzam się w głównych rolach, bo czemu nie?
Skoro już jesteśmy przy tym temacie, to pójdźmy za ciosem. Producentka i scenarzystka w chyba najbardziej obsypanym nagrodami spektaklu to monodram Jestem baba, prawda?
Tak.
To jest chyba coś, z czego jesteś w tej chwili najbardziej znana. Opowiedz troszeczkę o tym, jak do tego doszło, że wzięłaś się za produkcję tego, że w ogóle zaadaptowałaś historię, biografię Anny Świrszczyńskiej na potrzeby desek teatru.
To zaczęło się od tego, że w Lublinie robiliśmy spektakl Idę.
do którego zaprosiła mnie Ania Gryszkówna. Tam scenariusz składał się z kompilacji tekstów Olgi Tokarczuk, Virginii Woolf i właśnie Anny Świrszczyńskiej. Kilka wierszy znalazło się w scenariuszu Ani. Ja wzięłam ten scenariusz i byłam absolutnie zaskoczona, zakochana i zdruzgotana jednocześnie, ponieważ zobaczyłam wiersze, które powiedzmy wybiły mnie z butów, które absolutnie przemówiły do mojej wrażliwości i miałam dziwne poczucie niezrozumienia, dlaczego ja tych wierszy nie znam, dlaczego ja tej poetki nie znam. Przecież jestem magistrą sztuki, co się stało, że po drodze gdzieś ta poezja nie trafiła do moich rąk, na moje biurko. I zaczęłam czytać coraz więcej, coraz więcej grzebać w tej poezji, w historii Świrszczyńskiej. I okazało się, że jej historia nie jest spisana, że są jakieś pojedyncze artykuły o niej albo książki będące gdzieś wyrywkami jej życiorysu. I tak zaczęłam sama dla siebie składać puzzle ze Świrszczyńskiej w głowie, z jej życia i z jej twórczości. I nagle pomyślałam, i zauważyłam właściwie, że to jest historia, którą trzeba opowiedzieć i która wręcz sama się opowie, jeśli tylko ją dobrze poskładać i znaleźć kogoś, kto będzie chciał wejść we współpracę ze mną, żeby tę historię pokazać. I tak się stało właśnie z Nieteatrem w Białymstoku, bo to Nie Teatr powiedział tak, Kaśka, robimy tę premierę i zrobiliśmy to razem w koprodukcji. Było super.
Ale bynajmniej my dziś nie o Annie Świrszczyńskiej. Będziemy rozmawiać o innym spektaklu, o usłudze czysto platonicznej, która właśnie w Nieteatrze. Cóż to jest takiego?
Co to jest za sztuka? To jest spektakl, który powstał na podstawie reportażu. W ogóle bardzo lubię dotykać reportażowej materii, bo mam poczucie, że wtedy dotykamy tematów ważnych i prawdziwych. Nie wymyślamy, nie silimy się na wymyślanie historii, ludzi i problemów, tylko gadamy i gramy o czymś, co jest. I to jest właśnie taki spektakl. Usługa czysto platoniczna, czyli jak z samotności robi się biznes. Bardzo śmieszne i bardzo smutne tematy jednocześnie, bo rozmawiamy w tym spektaklu o profesjonalnym swataniu, o trenowaniu podrywu, o gabinetach przytulania, płatnego przytulania, które naprawdę są tylko i wyłącznie gabinetami przytulania, o takich usługach jak speed dating, jak szybkie randki, tak? W których ludzie spotykają się na 3 minuty, rozmawiają ze sobą i mają na tej podstawie jakimś cudem zdecydować, czy są sobą zainteresowani. I to jest reportaż, który napisała Oktawia Kromer. On po prostu wpadł w moje ręce i też poczułam, że to jest Materia na teatr. Bardzo, bardzo dobra. Więc w tym spektaklu mamy taki kolażowy scenariusz, który przedstawia różne te biznesy zrobione z samotności, poprzeplatany piosenkami wykonywanymi na żywo.
No właśnie, piosenki. Również jesteś piosenkarką. Jesteś z tych aktorek, które zdecydowanie potrafią śpiewać i lubią to robić.
Tak, chociaż nazwałabym się bardziej aktorką śpiewającą, jak to się u nas mówi, niż piosenkarką, bo faktycznie nie mam takiego stricte wykształcenia wokalnego, ale tak lubię śpiewać i robię to na scenie. Właściwie we wszystkich spektaklach teraz, które mam w repertuarze, też śpiewam.
Wróćmy jeszcze na moment do usługi, bo warto by było zaprosić na spektakl.
Mhm. Zapraszamy. Spektakl jest dzisiaj w Nieteatrze o godzinie 20. Są dosłownie ostatnie bilety teraz, kiedy nagrywamy tę rozmowę, także proszę zaglądać na stronę internetową. To jest 90-minutowy emocjonalny rollercoaster. Będzie bardzo śmiesznie i bardzo smutno, bardzo muzycznie i bardzo dramatycznie. I naprawdę prosto z serducha, także bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Jak się uda zdobyć bilet, to nie pożałujecie na pewno.
Gdybyś nie trafiła do tego zawodu, gdybyś nie trafiła do sztuki, czy miałaś w swojej głowie jakąkolwiek alternatywę?
Tak, byłabym lingwistką. Prawdopodobnie byłabym zawodowym tłumaczem symultanicznym albo po prostu nauczycielką jakiegoś języka. Angielskiego albo hiszpańskiego, albo niemieckiego. To też jest moja pasja, jedna jeszcze z wielu języki.
Kiedy teraz będzie można ciebie zobaczyć w Białymstoku? Masz już jakieś plany?
Plany są, ale jesteśmy na razie w rozmowach. Na razie to jest usługa czysto platoniczna. Myślę, że znowu zimą powtórzymy Jestem Babę w Nieteatrze, ale to na razie wszystko są otwarte rozmowy. Bo z tym niezależnym teatrem jest trochę jak z posiadaniem własnego zespołu muzycznego. Przygotowujemy swój repertuar i dzwonimy, próbujemy się umówić na grania w różnych miejscach, pokazy, na przeglądach, na festiwalach i tam, gdzie uda się złapać kontakt i możliwość pokazu, tam się po prostu pakujemy i jedziemy i gramy. I tak to wygląda.
W takim razie z niecierpliwością czekamy na to, aż w końcu tutaj w Białymstoku znów scena będzie tylko twoja, bo przypominam, że Jestem Baba to jest monodram.
Tak jest.
Naszym gościem była Katarzyna Faszczewska, aktorka, lektorka, osoba, która potrafi podłożyć głos praktycznie pod wszystko, dodatkowo <laughs> osoba śpiewająca i w dodatku joginka. Kasiu, bardzo ci dziękuję za przybycie do studia Radia Jard.
Dzięki bardzo. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w Nieteatrze.
Bez krawata w Radiu Jard.